Cześć, witajcie, ja jestem Davczo, no i witam was w kolejnym odcinku Kariery Portsmouth. Oczywiście jesteśmy już w trzeciej lidze, no dawno nie było tej kariery, ale jak wiecie, byłem na I E M-ie, do tego no ciężko w szkole z czasem. Znaczy, źle może powiedziałem, ciężko z czasem przez szkołę, tak to zdecydowanie lepiej brzmi. No ale myślę, że już mniej więcej będą się odcinki pojawiać codziennie. No a przed nami spotkanie tutaj ligowe, no i spójrzmy, dwa do jednego niestety porażka. No tak więc pierwsza w tym sezonie, mam nadzieję, że no jedna z ostatnich, ale okej, przed nami trening i tutaj dość istotne jest to, kogo wybierzemy, ale myślę, że póki co tak możemy zostawić. I ogólnie w katalogu jest coś takiego, że trening dla pięciu, nie, coś jakby lepszy trening pięć razy, coś takiego, no muszę za chwilkę to zobaczyć i w sumie moglibyśmy sobie to wziąć, wtedy by się nam zawodnicy rozwinęli lepiej. No i za chwilkę zobaczę, jak to będzie wyglądać. Tutaj odrzucamy oczywiście ofertę prowadzenia Walii, bo nie jestem tym zupełnie zainteresowany. No i przed nami już za chwilę kolejne spotkanie ligowe. Ja bym jeszcze zobaczył, czy my nie mamy czasem kogoś na sprzedaż tutaj z naszych zawodników. No bo w sumie możemy wykorzystać ten ostatni miesiąc okienka. No i dajmy według wieku, bo na pewno tych starszych chciałbym, no że tak powiem, sprzedać. Tak więc ten zawodnik, aha, będzie kończył karierę, tak więc nic z tego. Doyle. Doyle'a no można sprzedać, bo mamy tych S P ków tutaj dość dużo. Jego myślę póki co też możemy sprzedać. A jak się nie sprzeda, no to niech zostanie, nie jest wcale taki zły. Steven zostaje, Dani myślę też zostaje, no i może tak, albo Daniego jeszcze sprzedamy, bo także mamy tych S P ków dużo, a tych zawodników zostawmy póki co. Jeżeli nikt się nie zgłosi po nich, no to nie będę na siłę ich sprzedawał. No i czekamy na oferty, jak i na spotkanie z Leyton Orient w lidze, oczywiście chyba czwarty czy piąty mecz. No i myślę, że jak będzie źle nam szło, no to sobie będziemy te mecze grać, no bo jednak e, słabo było tak przegrywać często tutaj. No a ja chciałbym awansować w tym sezonie, tak więc zobaczymy, jak nam będzie szło. E, możemy wystąpić pierwszym składem. Ja tu czekam, aż nam się wyleczy Ej na nasz P O. E, no ale z tego co widzę wciąż ma kontuzję. No niestety tak, tak więc e, no kolejny meczyk bez niego. No ale mamy tam jakiegoś młodego zawodnika, którego ściągnęliśmy w poprzednim odcinku, tak więc nie wygląda to jakoś źle. No i spójrzmy, jak nam wyjdzie, przesymulujmy. Jest pewne zwycięstwo, Oxford niestety kontuzja, to mnie na pewno tam martwi, ale za chwilę zobaczymy na ile w ogóle. E, tak więc e, wiadomości byle nie na długo. Trzy miesiące, no Oxford. W poprzednim sezonie było niemalże identycznie, też odniósł kontuzję, tylko w meczu, kiedy ja go używałem w F A Cup. No i zobaczmy, jak to wygląda z tym katalogiem. Tutaj gdzieś powinno to być. Katalog, ok. Mm.
Nie ma tego, no jestem przekonany, że widziałem coś takiego. Aha, tu jest intensywny trening. Przeprowadź e, intensywny trening. W najbliższych pięciu sesjach treningowych uzyskasz e, dwukrotnie lepsze efekty. Tak więc myślę, że możemy to sobie kupić. No i okej, poszło. Czyli teraz musimy wybrać tutaj zawodników, którzy będą się rozwijać e, dwukrotnie lepiej. No i myślę, że ci napastnicy na pewno, ten młody zawodnik też mógłby być. Myślę, że tego S O póki co zmienimy. Chociaż też nie ma, szczerze powiedziawszy, za kogo, bo niestety Oxford odniósł kontuzję. Tak więc niech będzie ten zawodnik. Tylko co by mu tu dać? Hmm, czy to... No tak, w sumie tak, bo wytrzymałość tam jest. E, no i zmienimy oczywiście tych zawodników potem. Jak to wygląda? E, Okej, no fajnie. Woodman siedemdziesiąt dwa. Niestety tutaj na F dwóch zawodników na pewno nie pomogli nam tym, bo wykorzystujemy sobie właśnie ten trening taki. No ale okej. Przechodzimy dalej. Kończy się okienko. E, tak więc wrzesień już tuż, tuż. E, no i spójrzmy, Oskar przechodzi do Atletico, Jakob do Liverpoolu, do Watfordu, jakiś zawodnik, którego kompletnie nie znam. Może, że, e, możliwe, że się zgliczował. No ale nieważne, zobaczmy, jak to wygląda tutaj w kalendarzu, bo my powinniśmy wystąpić w Lidze Europejskiej. Tak też się dzieje. No coś niesamowitego i szczerze powiedziawszy nie wiem, czy się cieszyć, czy nie. No bo jednak nie mamy takiej kadry, żeby występować właśnie w tych wszystkich pucharach, do tego w lidze. No i na pewno będzie ciężko. Mamy w grupie Groningen z Holandii. Myślę, że to nie jest jakiś ciężki zespół, a do tego Spartak Moskwa, no i tutaj Schalke, tak więc no nie ma co marzyć o awansie. Ale myślę, że powalczymy, zawsze jakieś pieniądze dodatkowe w zimę na pewno za to wpadną. No my się musimy skupić tutaj na lidze. Mamy jeszcze trzy spotkania przed końcem ligowe, a potem mecz właśnie ze Spartakiem Moskwa, tak więc no na spokojnie, byle w tych spotkaniach zdobyć minimum te sześć punktów. Byłoby fajnie, no i zobaczymy, jak nam pójdzie w Lidze Europejskiej. No tak jak mówię, nie ma co tutaj e, myśleć o jakimś e, podbijaniu e, tego pucharu, no ale myślę, że e, zdobędziemy tym doświadczenie, do tego zawodnicy się będą rozwijać, tak więc same korzyści z tego napływają. No i e, czekamy, aż tutaj się skończy mm, właśnie okienko. No myślę, że całkiem spoko wzmocnienia tutaj doszły w lato. Przede wszystkim, że udało się wypożyczyć tutaj Oxforda jeszcze. Zobaczmy, jak to dokładnie było, gdzie my jesteśmy. O, tutaj. Odeszło dwóch zawodników, których za często nie używałem, a przyszedł właśnie Clarke, czyli S O, no do tego Oxford, Ar- Armstrong, Brie i Lopez. Lopez to jest ten P P sześćdziesiąt trzy overall, osiemnastoletni. Zobaczymy, jak się nim będzie grał. Jeżeli słabo, to go sprzedam, bo nie jest jakoś szybki, ale jednak jest młody i ma do tego potencjał, tak więc postanowiłem dać mu szansę. Zobaczymy, jak się spisze.
No i czekamy już tutaj na spotkanie e, ligowe. A Benzema przychodzi do City za siedemdziesiąt milionów, a Akinfiejew e, chyba do A S Romy, z tego co tam wcześniej czytałem. E, no ale nieważne. E, czekamy dalej. Mm, tutaj mamy comiesięczny raport i okej, kogo my tu e, mamy? No niezbyt ciekawi zawodnicy. Ten odpada, ten także. No tego mógłbym zostawić ewentualnie i tego odrzucić też. No niezbyt to wygląda ciekawie. No nie ma czego się spodziewać, bo ten scout nie jest jakiś fajny. Chyba ma trzy gwiazdki albo i nawet mniej, tak więc no nie możemy tutaj cudów oczekiwać. No my czekamy już na spotkanie właśnie ligowe. Mm, nie wiem co to za zespół. No chyba są dość nisko, tak więc liczę tutaj na zwycięstwo. Niestety bez Oxforda, więc komputer go tam automatycznie zmieni za kogoś. No i czekamy właśnie na meczek, tak więc zobaczmy, jak nam pójdzie. Przesymulujmy jeden do jednego, do tego kolejna kontuzja. No co się dzieje z naszymi zawodnikami? Kolejny zawodnik z podstawowego składu, dwa miesiące, no nie. Eee, a dopiero co się skończyło okienko, no słabo to wygląda, ale okej. Jakoś trzeba będzie to znieść. Eee, no trening, czy tu kogoś zmienić? No zmieńmy tego S O może. <clears throat> Za L O. Myślę, że całkiem spoko to będzie zmiana. Niech on ćwiczy sobie tutaj statystyki w obronie. Myślę, że za chwilę będziemy kończyć. Dzisiaj taki krótszy odcinek, bo e, no, jest godzina pierwsza w nocy. <laughs> E, no ale zależy mi na tym, żeby właśnie wam wrzucić ten odcinek dzisiaj, kiedy to oglądacie. E, no tak więc, mm, no tak jak mówię, będziemy kończyć. Jeszcze ten następny mecz sobie przesymulujemy. Tutaj ktoś wraca po kontuzji, jest to Eina z tego co kojarzę. E, tak, e, no tak, Ola Eina, tak więc P O wraca do podstawowego składu. No niestety mm, nie mamy S P D K jak i S P D, no jeszcze będzie podmęczony, ale niech już wystąpi S P D K jak i S O, więc niestety tam także wystąpią e, zmiennicy. No ale przesymulujmy na zakończenie to. No w kolejnym odcinku przed nami Liga Europejska, tak więc mam nadzieję, że zostawicie łapkę. E, no bo będzie ciekawie, zobaczmy, cztery do jednego jest zwycięstwo, kolejne trzy punkty właśnie na naszym koncie. Tak więc na dzisiaj to będzie tyle, trening myślę już w kolejnym odcinku, także w ligowej tabeli zajmujemy czwarte miejsce, to nie jest wcale zły wynik. No oczywiście początek sezonu, tak więc e, no dzięki za obejrzenie, do usłyszenia, no i cześć.